Witamy hodowczynie i hodowców. Jesteśmy tutaj w Jedlinie w Zdroju u Joasi Kołakowskiej. Tutaj nasza koleżanka e, co roku jest na tych aukcjach charytatywnych. Chciałem tutaj też e, przyjechać tutaj, odebrać tego gołąbka, którego wylicytowałem na ten szczytny cel. Tutaj Joasia robi tak wspaniałe rzeczy, bombki różnego rodzaju, jakieś ła, łabo, łabędzie e, własnej roboty. E, przepiękne rzeczy tutaj robi. A tutaj ze mną jest, jest tutaj też kolega Krzysiu, tak? Kaziu, przepraszam, Kaziu, który po prostu pomógł mi wylicytować tego gołąbka, gdyż mnie po prostu nie było, ale w moim imieniu licytował. To jest wspaniały hodowca. Jest tutaj też tutaj kolega Jarek Balas, który też ze mną tutaj przyjechał. Oczywiście mama tutaj to jest znana, tutaj każdy wie, że to mamusia. Tatuś właśnie tam poszedł, tato, który właśnie idzie z tymi rzeczami pokazać tutaj, jakie są te piękne rzeczy robione. O, tato pokaże. To Joasia robi tak wspaniałe rzeczy tutaj i te, te rzeczy są robione ręcznie, tak? Joasiu, sama robisz te rzeczy tutaj i powiedz...
Tak, tak. Tak, ale jeszcze tata też pomaga i mama.
A jejku, właśnie, tato
To jest
I te, i te
oczywiście.
wspólnie.
rzeczy wszystkie pomagają nam, żeby przetrwać trudne chwile.
Tak, te, te rzeczy po prostu są e, e, robione własnoręcznie, tu cała rodzina robi po prostu, e, naprawdę bardzo wiele tutaj to, e, to kosztuje wysiłku, e, taka praca takich tak wspaniałych rzeczy, które widzicie. I te rzeczy, jak tutaj tato powiedział, one pomagają przeżyć na rehabilitację, bo to są niestety bardzo drogie rzeczy, rehabilitacje, to wszystko jak tutaj widzimy, e, Asia niestety tutaj e, od wielu lat się zmaga po prostu z, e, z tą chorobą, ale to mówię, no ja wiem jedno, e, gołę, jak to mówią, Asia ma gołębie serce, ja to zawsze staram się wspierać. Nawet byłem w szoku, jak przyjechałem do domu i zobaczcie sobie, jestem na zdjęciu, na honorowym miejscu z Asią, tutaj z mamą i siostrą, tak?
Tak, tak, z Iwonką.
I, i jesteśmy tu z Iwonką i, i że jednak też pamiętają i wiedzą, że, że też ja tu przyjeżdżam na, na takie aukcje. I co, Asiu, no odbyła się ta aukcja charytatywna i tutaj może ty powiesz dwa, trzy słowa tutaj dla tych sponsorów, bo widziałem bardzo dużo gołąbków było tam dane na tą aukcję i też my mieliśmy tam tych kilka takich wyjątkowych gołębi, którzy hodowcy dali bardzo szczerze te gołąbki na tak szczytny cel dla ciebie. Co tam powiesz od ciebie, parę słówek?
Tak, jestem bardzo wdzięczna wszystkim hodowcom, którzy mi podarowali gołąbki. Najbardziej wiadomo panu, który podarował mi tego szala, bo to jest naprawdę była gwiazda wieczoru, można powiedzieć. Dużo było zainteresowanych, wszystkim się podobał gołąbek, więc no bardzo dziękuję za każdego gołąbka.
Tutaj dziękujemy na pewno wszystkim darczyńcom, dlatego że to też bardzo dużo było tych gołąbków danych szczerze tutaj dla Joasi podarowanych. Tu dziękujemy dla, dla oddziału, dla prezesa, dla tych wszystkich licytujących, też hodowców.
I te. I chcemy tutaj tylko powiedzieć, że no, no, przy następnych okazjach też, a Joasiu, będziemy chcieli też Cię tutaj wspierać. I na pewno ja tutaj się od Ciebie mogę powiedzieć, że na, na przyszły rok też zapraszam do nas, też zrobimy taką licytację i bardzo chętnie będziemy Ciebie chcieli tam u nas widzieć na tej licytacji, bo zrobimy naprawdę szczerze y, takie rzeczy dla, dla Ciebie, tak? Żeby, żeby było. A teraz po prostu tutaj ja sobie za Joasią tu usiądę. Po prostu, o, sobie tu się usiądę.
Ale jeszcze, ale jeszcze powiedz, za ile ten gołąbek był, był zlicytowany.
A, a, ten, a ten łabądek jest dla pana. W podziękowaniu.
O, bardzo ślicznie dziękuję tutaj, bo naprawdę to wymagało bardzo wiele pracy e, tutaj z tych elementów, jak tutaj jest.
<laughs> Tak, to z malutkich elementów takich.
I to jest, jak to to już jest któryś z kolei tutaj od Asi. A ja tu dziękuję tutaj dla wszystkich za tak wspaniały prezent, ale myślę, że dla każdego, dla każdego tutaj darczyńcy, który dał te gołąbki, się taki, taki też, mówię, prezent należy. A ja myślę, że będziemy Cię, Jasiu, wspierali tutaj, Was tu będziemy wspierali na pewno z takimi rzeczami charytatywnymi, dlatego że te pieniążki się przydadzą. I co? No co, dziękujemy wszystkim darczyńcom,
Dziękujemy
My
Dziękujemy bardzo.
bardzo.
również dziękujemy.
pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie i dziękujemy hodowcom, hodowczyniom, którzy po prostu też byli i hodowcom, którzy licytowali.
Pozdrawiamy.
Przede wszystkim na tak szczytny cel. Pozdrawiam ślicznie, życzymy zdrowych, wesołych świąt.
A ja bym, a ja bym chciał dorzucić, że gołąbek, który, którego przywiózł tutaj pan Robert, był najwięcej zlicytowany. Najwięcej Asia.
To nie chodzi już o tę licytację, to był szczytny cel, my staramy się po prostu pomagać, a ten szalik gołąbek, który był tam z Jansenu podarowany tutaj przez kolegę hodowcę, naprawdę piękny gołąbek, to trafił do mojej hodowli, ale myślę, że Jasiu, cel się liczył bardziej niż to wszystko.
Tak, tak, tak.
Pozdrawiamy wszystkich, życzymy
Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo.
zdrowych, wesołych świąt wszystkim,
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy!
pozdrawiamy wszyscy i
Dziękujemy.
Dziękujemy.
dziękujemy. Dziękuję.